Dzień dobry, witam na otwarciu ofert złożonych w przetargu nieograniczonym na remont drogi gminnej Wałyczek-Zaradowiska. Zamawiający zamierza przeznaczyć na sfinansowanie zamówienia 350 tysięcy złotych brutto. W terminie wpłynęło 5 ofert. Oferta firmy Kolas Polska, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, ulica Nowa 49, Palędzie. Kolas Polska, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Cena brutto 282 534 zł 91 groszy. 282 534 zł 91 groszy. Okres gwarancji 60 miesięcy. Oferta firmy Strabag, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, ulica Pażniewska 10, Pruszków. Firma Strabag, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Cena brutto 264 314 zł 50 groszy. 264 314 zł 50 groszy. Okres gwarancji 60 miesięcy. Oferta firmy Zakład Handlowo-Budowlany AGA, Mariusz Wilczyński, ulica Zbożowa 15/41, Toruń. Zakład Handlowo-Budowlany AGA, Mariusz Wilczyński. Cena brutto 240 927 zł 11 groszy. 240 927 zł 11 groszy. Okres gwarancji 60 miesięcy. Oferta firmy Przedsiębiorstwo Robót Drogowych Drobud, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, ulica 1 Maja 61, Wąbrzeźno. Przedsiębiorstwo Robót Drogowych Drobud, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Cena brutto 260 694 zł 61 groszy. 260 694 zł 61 groszy. Okres gwarancji 60 miesięcy.
Oferta Przedsiębiorstwa Budowy Dróg i Mostów Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, ulica Laskowicka 3 Świecie, Przedsiębiorstwo Budowy Dróg i Mostów Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, cena brutto 312 112 zł 52 grosze. 312 112 zł 52 grosze, okres gwarancji 60 miesięcy. To były wszystkie oferty. Dziękujemy bardzo.